Cześć wszystkim, witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w szybki i prosty sposób można wyściółkować ścieżki w Waszych ogrodach warzywnych. Zapraszam do oglądania. Ja swój ogród warzywny wyściółkowałam trotami. Troty te nie są przekompostowane, ale myślę, że to nie zaszkodzi roślinom. Użyłam trotów, ponieważ są one dla mnie łatwo dostępne. Innymi rozwiązaniami, których możemy użyć w ściółkowaniu, mogą to być na przykład zrębki, najlepiej oczywiście przekompostowane. Może to też być kora. Opcji jest bardzo dużo. Najważniejsze jest, aby nie zostawiać ziemi gołej. Jeżeli chcecie mieć tam piękny trawnik, to również jest to fajna opcja. U mnie niestety trawnik się nie będzie sprawdzał, ponieważ ścieżki są dość wąskie, będzie to ciężkie w koszeniu i utrzymaniu oraz przy częstym chodzeniu trawa ta będzie się niszczyć po prostu. Dlatego postanowiłam wyściółkować trotami. Jak widzicie, na chwilę obecną warstwa trotów nie jest duża, ale to nic, potem dosypiemy większą. Fajnym rozwiązaniem przed rozsypaniem trotów czy innego rodzaju materiałów jest użycie pod spód na przykład kartonów. Ja niestety nie miałam dużej ilości kartonów, więc rozłożyłam to wprost na trawę. Mam nadzieję, że trawa nie będzie się tak łatwo przebijać. Mam również nadzieję, że te troty po kilkunastu miesiącach przekompostują się, fajnie rozłożą i będą się nadawały na jesień jako kompost do ściółkowania skrzynek. Do transportu trotów ja używam wiaderek. Całość zajęła dosłownie kilkanaście minut, więc jest to bardzo szybki sposób. Mam nadzieję, że przy dalszym użytkowaniu takich ścieżek nie dojdzie do żadnych problemów związanych na przykład z gniciem, pleśnieniem trotów czy wywiewaniem podczas wiatrów.
Trotów w sumie zużyliśmy dość dużo, niecałe 2 big bagi. Jest to jeszcze zbyt mała ilość trotów. Przydałoby się jeszcze drugie tyle tak naprawdę. Wtedy te ścieżki byłyby wyściółkowane warstwą kilkucentymetrową. Najlepiej to by było około 5 i w górę, jeśli chodzi o centymetry wysokości ściółki. Zapraszam do oglądnięcia filmiku, w którym opowiadam, jak w szybki i prosty sposób stworzyć własne skrzynie na warzywa. W filmie tym możecie zapoznać się z tym, czym ja wyściółkowałam te skrzynie na dno, czym uzupełniałam. Ogrody, w których ziemia jest piaszczysta lub bardzo gliniasta, tak jak u mnie, ściółkowanie jest bardzo dobrym rozwiązaniem, aby poprawić strukturę gleby. Na końcu są zdjęcia z efektem końcowym, a w tym odcinku to wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!